Cześć, pokażę wam dzisiaj kolejną akcję w tym tygodniu. Kiedy przeciwnik jest schowany mocno za podwójną gardą, a będziemy uderzać cały czas na nią, szybko się wystrzelamy z sił, a nie zadamy mu żadnych obrażeń. Dlatego trzeba go sprowokować, aby popełnił błąd, aby wystrzelił jakiś cios i znaleźć lukę w jego obronie. Dobra. Staramy się prowokować go, szarpiąc lekko, dzięki czemu on nie wie, kiedy wchodzimy z atakiem. Uderzy, przystopując nas lewym prostym, wchodzimy na dół, dzięki czemu on sam nadziewa się na nasz cios prosty. Tutaj musimy wyprostować rękę, przykryć się barkiem, przystopować go mocno, dzięki temu jest luka. Jak dostanie cios na dół, garda obniży się, wiadomo, robiąc lukę na cios sierpowy. Jeszcze raz. Tak, poszarpę. Trzeba pamiętać, aby przy pierwszym ciosie obniżyć pozycję, zejść lekko na dół, przy ciosie drugim dołożyć nogę do przodu, wyprostować się i wyjść ciosem sierpowym z góry.